Hej, a to takie moje dzisiejsze przemyślenie. Zauważyłem przez moje 25 lat obserwacji, że bardzo wiele kobiet, mądrych, mniej mądrych, atrakcyjnych, mniej atrakcyjnych, różnych, po 10, po 15 latach małżeństwa, czy po iluś latach związku długiego, potrafi zostawić swojego partnera ze względu na to, że pojawił się ktoś inny, ale ktoś w cudzysłowie, trochę w cudzysłowie lepszy od byłego, od teraźniejszego partnera. Ktoś lepszy, czyli to może być ktoś, kto jest mądrzejszy intelektualnie, ktoś, kto dostarcza więcej emocji, ktoś, kto zaimponuje jakimiś tam finansami, ktoś, kto ma zarost, a partner jego nie miał, ktoś, kto jest wyższy, a partner był niższy. Znajdzie się 1000 powodów, 1000 różnych wytłumaczeń, ale co jest charakterystyką tego procederu, to to, że te panie nie zostawiają tego męża, tego chłopaka, tego partnera długoletniego. <laughs> Nie zostawiają, gdy nie poznają tego nowego kandydata, tylko w tym momencie, jak już sobie poukładają sobie z tym świeżym kandydatem, który coś tam dostarcza, czego niby ten partner nie dostarczał przez 10, 15, 20 lat, jak już sobie go złapią i już mniej więcej wiedzą, że będą razem mogli iść przez życie z tym nowym partnerem, to dopiero wtedy mówią do tego starego partnera: wiesz co, nie, no ty zawsze byłeś tak, nie, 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 nie. Wszystko jest od razu na nie. Ten cały partner jest od razu, stary partner jest cały do kitu. A tak naprawdę te 15 lat, które spędzili ze sobą, czy tam 20, czy 10, czy ileś tam lat, tak naprawdę poszło, można powiedzieć, nie wiadomo gdzie. To wy już powinniście wiedzieć gdzie. I to jest przykre, ale prawdziwe, że dopiero wtedy, gdy w większości przypadków, o tak bym powiedział, bo nie tylko wtedy, bo czasami też zostawiają po prostu, no bo coś tam nie pasuje. Ale w większości przypadków szukają właśnie tego niby lepszego, od teraźniejszego partnera i jak już sobie go znajdą, to dopiero wtedy pozostawiają partnera i opisują go w samych dramatycznych barwach. Czy przeżyliście coś takiego? Czy doświadczyliście takiej sytuacji? Jeśli tak, piszcie na dole w komentarzu, ponieważ to może pomóc wielu, wielu mężczyznom obudzić się, wstać na nogi i z powrotem być może nabrać pewności siebie, którą kiedyś mieli. Bardzo ważny temat, bardzo ciekawy temat, temat, który dotyczy bardzo, bardzo wielu mężczyzn. Ja osobiście, jak zawsze, pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło. Hej!